Minister spraw i tak dalej, i tak dalej Kalisz zapowiedział czteroletni plan walki z korupcją. Miały odbyć się szkolenia dla posłów, ale jak donosi nasz niespecjalny wysłannik Tomasz Olbratowski, skończyło się, taka była potrzeba chwili, na powołaniu w Sejmie Klubu Anonimowych Łapowników imienia profesor Zofii Dorączki. W klubie odbywają się spotkania terapeutyczne posłanek i posłów, którzy starają się rzucić korupcję. Nie jest to łatwe, mówi jeden z posłów. Mam na imię. Od 2 dni nie biorę. Mam nerwowe ruchy, nie wiem co robić z rękami. Posłanka Krystyna ujawnia. Jestem Krystyna. Od kiedy przestałam brać, ciągle daję i nie mogę się powstrzymać. Inny poseł zdradza, jak doszło do tego, że wpadł w szpony korupcji. Na początku brałem tylko w godzinach urzędowania, potem już wszędzie i wpadłem w ciąg. Brałem coraz większe kwoty, doszło do tego, że już nie miał mi kto dawać. Inny parlamentarzysta przyznaje, ja nie jestem aż takim łapownikiem, nie mam takich jakichś trzydniówek, kiedy ciągle biorę, ale biorę co dzień drobne kwoty, to też niebezpieczne, ostrzega. Ktoś inny opowiada, że najtrudniej jest nałogowemu łapownikowi znieść święta, kiedy dają prezenty. Wszystko ci przypomina. Ale rodzina mi pomaga, dodaje wzruszony. Prezenty świąteczne zostawiają mi w szufladzie, wsuwają do kieszeni. Kolejny poseł mówi, że aby się odzwyczaić, założył sobie dwa konta i przelewa sobie kwoty z jednego na drugie. To nie to samo, mówi, ale ta namiastka łapówki pozwala jakoś przeżyć. Klub Anonimowych Łapowników funkcjonuje w Sejmie całkiem dobrze. Natomiast propozycja utworzenia klubu oddających łapówki, naprawiających szkody została przez anonimowych łapowników odrzucona. Twierdzą oni, że tak do końca to jeszcze nie zwariowali.